Dzień dobry. Anubis i Kwaśny witają na swoim YouTube'owym kanale poświęconym nożom amerykańskiej firmy Benchmade. Znajdujemy się w Warszawie na ulicy Dziekaniej, przy bocznej ścianie Archikatedry pod wezwaniem Świętego Jana, gdzie wmurowana i przymocowana jest 13-ogniwowa gąsienica, a właściwie fragment gąsienicy z niemieckiego pojazdu saperskiego typu Borgward, który hitlerowcy w czasie Powstania Warszawskiego wykorzystywali do walki z powstańcami i do burzenia zabudowy naszej pięknej stolicy. O, możecie sobie popatrzeć, 13 ogniw. Cały fragment gąsienicy z Borgwarda z żelaznymi hakami, wmurowane, przymocowane w boczną ścianę Archikatedry pod wezwaniem Świętego Jana w Warszawie. A tutaj wyeksponowany jest mój nóż marki Benchmade typu Auto Stryker 9101. Przy okazji zademonstruję Wam mojego drugiego ulubionego Benchmade'a. Jest to AFO 2 9051. O, możecie sobie popatrzeć na obydwa i na całą gąsienicę. Warto to miejsce odwiedzić i popatrzeć na takie ciekawostki historyczne, których w Warszawie jest jeszcze bardzo, bardzo wiele. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia następnym razem.